Czy zdawałeś sobie sprawę, że tak niepozorna przyprawa jak goździki może służyć nie tylko jako dodatek do herbaty, ale również jako rytuał, który jest w stanie całkowicie odmienić twoje życie? W buddyzmie, jak i w wielu starożytnych kulturach, od wieków uważane są one za symbol obfitości i bogactwa. W tym filmie odkryjemy trzy buddyjskie rytuały z użyciem goździków, dzięki którym dowiesz się, jak strategiczne umieszczenie ich w określonych miejscach może przyciągnąć bogactwo i ochronić twój dom od negatywnych energii. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Jeszcze przed przejściem do wykonania samych rytuałów musimy zrozumieć, w jaki sposób działa energia obfitości, co zagwarantuje nam, że zadziałają one w prawidłowy sposób, a my przyciągniemy do swojego życia dostatek. W buddyzmie wszystko jest ze sobą powiązane i posiada swoją unikalną energię. Ta energia, podobnie jak magnes, przyciąga do siebie podobne częstotliwości. Wyobraź sobie, że dostrajasz się do stacji radiowej. Kiedy jesteś na właściwej częstotliwości, przyciągasz muzykę, którą chcesz usłyszeć. Podobnie, dostrajanie się do właściwej energii może pomóc przyciągnąć do twojego życia obfitość i dobrobyt. Ta koncepcja ściśle wiąże się z prawem przyciągania, które sugeruje, że harmonizując swoje myśli i emocje z energią obfitości, naturalnie przyciągasz ją do swojego życia. Co to jednak oznacza w praktyce? Oznacza to, że nasze wewnętrzne stany, nasze myśli i emocje działają jak magnesy przyciągające odpowiednie energie z wszechświata. Jednak negatywne emocje, takie jak strach, wątpliwości i zazdrość, mogą zakłócać tę częstotliwość. Te uczucia tworzą barierę, która uniemożliwia przepływ pozytywnej energii. Temu też rozwijanie pozytywnego nastawienia i wdzięczności jest kluczowe. Dzięki temu dostrajasz się do wyższych częstotliwości obfitości, otwierając sobie tym samym drzwi do bogactwa i dobrobytu. Wprowadzenie uważności do codziennej rutyny może pomóc w utrzymaniu tej pozytywnej energii. Proste praktyki, takie jak świadome oddychanie, prowadzenie dziennika wdzięczności i pozytywne afirmacje, mogą znacząco zmienić Twoją energię. Pamiętaj, że celem jest utrzymanie wysokiej częstotliwości, która rezonuje z obfitością, zapraszając do Twojego życia bogactwo i dobrobyt. Teraz, gdy rozumiemy energię obfitości, przejdźmy do prostego, ale potężnego rytuału, który pomoże przyciągnąć do Twego życia bogactwo i dobrobyt.
Rytuał ten koncentruje się na użyciu goździków, przyprawy znanej ze swoich ochronnych i duchowych właściwości. Goździki, choć pozornie uważane jedynie za dodatek w kuchni, to więcej niż tylko kulinarny przysmak. Od wieków były używane w różnych kulturach do ochrony i przyciągania szczęścia. W kontekście nauk buddyjskich goździki symbolizują oczyszczenie i ochronę przed negatywnymi energiami. Historycznie goździki były wysoko cenione nie tylko za smak, ale także za swoje lecznicze i duchowe korzyści. Często używano je w rytuałach do oczyszczania przestrzeni i ochrony przed wszelkimi szkodami. Włączając goździki do swoich codziennych praktyk, możesz wykorzystać ich potężną energię, aby zaprosić do swojego życia dostatek i obfitość. Za chwilę przedstawię trzy proste, ale skuteczne rytuały z użyciem goździków. Praktyki te zostały stworzone po to, aby chronić Twój dom, poprawić Twoją finansową sytuację oraz stworzyć pozytywne, obfite środowisko. Integrując te rytuały do swojej rutyny, dostroisz się do energii obfitości i dobrobytu, dzięki czemu zaczniesz przyciągać do swojego życia rzeczy i sytuacje, które rezonują z tą energią. Zacznijmy więc od pierwszego rytuału, którym jest sadzenie goździków w celu ochrony i dobrobytu. Do pierwszego rytuału będziesz potrzebować trzech goździków i rośliny zwanej sansewierią. Roślina ta słynie ze swojej wytrzymałości i zdolności do oczyszczania powietrza, co czyni ją idealną do tego rytuału. Zacznijmy od zebrania materiałów niezbędnych do wykonania naszego rytuału. Przygotuj trzy goździki oraz sansewerię w doniczce z ziemią. Następnie weź trzy goździki i zasiej je w ziemi w doniczce z sansewierią, upewniając się, że są dobrze przykryte. Liczba trzy jest kluczowa, ponieważ ma znaczenie w wielu tradycjach duchowych, w tym w buddyzmie, symbolizując stworzenie, harmonię i równowagę. W wielu tradycjach religijnych i filozoficznych liczba ta symbolizuje trójjedność. Na przykład w chrześcijańskiej Trójcy Świętej występuje Ojciec, Syn i Duch Święty, a w hinduskiej Trójcy Trimurti możemy wymienić Brahma, Wisznu oraz Siwę. Słynny wynalazca i inżynier Nikola Tesla również podkreślał znaczenie liczb, szczególnie liczb trzy, sześć i dziewięć. Uważał, że liczby te mają kluczowe znaczenie w zrozumieniu przepływu energii we wszechświecie, a sam nazywał je kluczem do zrozumienia wszechświata. Kiedy już zasiałeś goździki w doniczce, kolejnym krokiem jest umieszczenie rośliny przy wejściu do twego domu lub miejsca pracy, na przykład przy wejściu do twego biura. Wejście jest kluczowym punktem przepływu energii w twojej przestrzeni. Umieszczając tam roślinę, zapraszasz do swojego życia ochronę i dobrobyt. Ten prosty akt kieruje do twojej przestrzeni pozytywną energię i obfitość, tworząc barierę ochronną, która odpiera negatywne wpływy i przyciąga bogactwo. Od tej chwili codziennie spoglądaj na swoją roślinę, przypominając sobie intencję, z którą podszedłeś do wykonania tego rytuału.
Przejdźmy teraz do drugiego rytuału, by jeszcze bardziej wzmocnić energię wokół swoich finansów. Do tego rytuału również będziesz potrzebować trzech goździków. Przygotuj je, a następnie połóż w miejscu, w którym przechowujesz swoje pieniądze. Może to być na przykład sejf, słoik lub pudełko. Goździki są znane z tego, że oferują ochronę i wzmacniają energię bogactwa. Umieszczając je tam, gdzie trzymasz swoje oszczędności, tworzysz silne pole energetyczne, które wspiera twój finansowy wzrost. Kiedy już umieścisz trzy goździki w miejscu, w którym przechowujesz swoje oszczędności, pora na stworzenie afirmacji, która jest sercem naszego rytuału. Umieszczając każdy goździk, możesz wypowiedzieć na głos coś, co potwierdzi i umocni twoją intencję. Może to być na przykład: przyciągam do siebie obfitość, moje bogactwo jest chronione, a dostatek płynie do mojego życia bez przerwy. Ten rytuał wzmacnia energię obfitości w twoim finansowym życiu, chroniąc przy tym twoje bogactwo i przyciągając więcej dostatku. Wykonajmy teraz wspólnie trzeci rytuał, który ma na celu stworzenie talizmanu obfitości. W trzecim rytuale stworzymy przenośny talizman, który w każdej chwili możesz przy sobie nosić. Talizman ten stale będzie przypominał tobie o obfitości, którą każdego dnia przyciągasz do swojego życia. W tym rytuale będziemy potrzebowali małego czerwonego woreczka. Kolor czerwony nada się do tej praktyki idealnie, ponieważ symbolizuje energię, moc i dostatek. W wielu kulturach kolor czerwony jest bezpośrednio kojarzony z bogactwem i dobrobytem. Na przykład w chińskiej tradycji czerwony jest kolorem szczęścia i powodzenia. Czerwone koperty zwane hongbao są często wręczane podczas świąt i uroczystości jako symbol szczęścia i finansowej pomyślności. Pamiętaj, by w tym przypadku używać unikania koloru czarnego, ponieważ czarny symbolizuje żałobę i może przyciągać negatywną energię. Kiedy masz już czerwony woreczek, pora, by umieścić w nim monetę lub banknot. Upewnij się, że jest to prawdziwa waluta. Coś, co możesz faktycznie wydać, aby energia była uziemiona w rzeczywistości. Następnie umieść w woreczku trzy goździki. Dodając po kolei każdy goździk, wypowiedz na głos z pewnością. Każdego dnia, w każdej sekundzie przyciągam do siebie obfitość. Zatrzymaj teraz ten film i w komentarzu napisz: każdego dnia, w każdej sekundzie przyciągam do siebie obfitość. Dzięki temu zainspirujesz również innych, co jeszcze bardziej wzmocni działanie tego rytuału, ponieważ więcej osób będzie w stanie zjednoczyć się z energią obfitości. Zaciśnij woreczek z całej siły i noś go przy sobie w torebce, portfelu lub w kieszeni. Te proste, ale głębokie rytuały mogą pomóc wykorzystać energię obfitości i przemienić twoje życie poprzez przyciąganie bogactwa i dostatku. Ten mały i niepozorny woreczek staje się teraz talizmanem, który stale przyciąga do twojego życia bogactwo, ochronę i dostatek.
Od tej pory za każdym razem, gdy otwierasz swoją torebkę lub portfel, widzisz ten woreczek, a to przypomina tobie o pozytywnej energii, którą emanujesz oraz o finansowych możliwościach, które zapraszasz do swojego życia w każdej sekundzie. Na koniec wzmocnijmy naszą praktykę rytuałem wodnym, który nie tylko przyciąga bogactwo, ale także promuje zdrowie i miłość. Weź przejrzystą szklankę i napełnij ją czystą wodą. Następnie wrzuć do wody trzy goździki. Podczas wrzucania każdego goździka wypowiedz na głos afirmację. Pierwszy goździk. Jestem bogactwem. Drugi goździk. Jestem miłością. Trzeci goździk. Jestem zdrowiem. Kiedy umieściłeś już goździki w wodzie oraz wypowiedziałeś na głos afirmację, umieść tę szklankę przy wejściu do domu lub twego miejsca pracy. Możesz również wykonać ten rytuał jeszcze raz, a szklanki rozstawić w obu miejscach, aby zmaksymalizować przyciąganie pozytywnej energii. Rytuał ten obejmuje to, co buddyści nazywają głównymi obszarami życia, mianowicie zdrowie, bogactwo i miłość. Umieszczając naładowaną pozytywną energią wodę w wejściach do kluczowych miejsc, tworzysz barierę ochronną i przyciągasz do siebie źródła obfitości. Ten prosty trik pomaga utrzymać zrównoważone i dostatnie środowisko, zachęcając pozytywne energie do swobodnego przepływu. W buddyzmie uważność jest kluczem do kultywowania życia pełnego obfitości. Będąc w pełni obecnym w każdej chwili, możemy dostosować nasze myśli i emocje do pozytywnej energii. Ta praktyka nie tylko pomaga nam pozostać uziemionymi, ale także zwiększa naszą zdolność do przyciągania dostatku. Praktyki uważności, takie jak świadome oddychanie, medytacja chodzona i prowadzenie dziennika wdzięczności, mogą znacząco wpłynąć na transformację energii, którą emanujemy. Skupiając się na chwili obecnej, zmniejszamy stres i oczyszczamy umysł z negatywności. Ten stan spokoju i klarowności pozwala nam połączyć się z częstotliwością obfitości. Codzienna uważność pomaga utrzymać pozytywne nastawienie, co ułatwia przyciąganie bogactwa i dostatku. Pamiętaj, że uważne podejście do życia jest podejściem dostatnim, otwierającym drzwi do nieskończonych możliwości i obfitości. W buddyzmie droga do obfitości nie dotyczy tylko bogactwa materialnego, ale także duchowego wzbogacenia. Nauki buddyzmu oferują głębokie wglądy w życie pełne równowagi, harmonii i zadowolenia. Jednym z kluczowych nauk jest znaczenie hojności, znane jako dana. Kultywując ducha hojności i dzieląc się naszym bogactwem z innymi, tworzymy pozytywną karmę i przyczyniamy się do dobrobytu wszystkich istot. Hojność nie polega tylko na dawaniu materialnych dóbr, ale także na dzieleniu się naszym czasem, wiedzą i umiejętnościami. Kolejną fundamentalną koncepcją w buddyzmie jest praktyka wdzięczności.
Wdzięczność jest antidotum na poczucie braku i niedostatku. Doceniając w naszym życiu wszelkie błogosławieństwa, kultywujemy myślenie o obfitości i przyciągamy do niego więcej pozytywnych doświadczeń. Nawet w trudnych czasach zawsze jest coś, za co możemy być wdzięczni. Buddyzm kładzie również duży nacisk na znaczenie życia w pełnej świadomości. Uważność polega na byciu w pełni obecnym w każdej chwili, bez osądów i przywiązań. Kiedy praktykujemy uważność, stajemy się świadomi naszych myśli, emocji i działań, co pozwala nam podejmować świadome decyzje prowadzące do większego dobrobytu i pomyślności. Poprzez integrację tych nauk w naszym codziennym życiu możemy stworzyć fundament do trwałej obfitości i spełnienia. Niezależnie od tego, czy poprzez akty hojności, wyrażanie wdzięczności czy życie w pełnej świadomości. Dostosowujemy się do naturalnego przepływu wszechświata i pozwalamy na zmanifestowanie się w nim wszelkich błogosławieństw. Kończąc naszą eksplorację tych potężnych rytuałów inspirowanych naukami buddyzmu, poświęćmy chwilę na refleksję nad głęboką mądrością, którą odkryliśmy. Rytuały te oferują nie tylko sposób na przyciągnięcie materialnego bogactwa, ale także drogę do głębszego duchowego spełnienia i zadowolenia. Poprzez dostosowanie się do energii obfitości i pomyślności nie tylko wzbogacamy nasze własne życie, ale również pozytywnie przyczyniamy się do wzbogacania świata, który nas otacza. Jeśli z tego filmu miałbyś zapamiętać tylko jedną rzecz, chciałbym, aby to było to. W tym wszystkim nie chodzi tylko o same rytuały, ale o intencję i energię, którą w nie wkładamy. Niezależnie od tego, czy sadzimy goździki w celu ochrony i pomyślności, nasycamy nasze finanse pozytywną energią, czy nosimy ze sobą talizman obfitości, każda praktyka przypomina nam o naszej wrodzonej więzi z obfitością, którą oferuje nam wszechświat. Oto więc pytanie do ciebie. Jakie kroki możesz podjąć już dziś, by przyciągnąć do swego życia jeszcze więcej dostatku i obfitości? Który z tych kroków jesteś w stanie postawić już teraz? Koniecznie podziel się tym z innymi w komentarzu na dole pod tym filmem. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.